Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a tym razem o psie, który strzegł gwiazd. Manga wydana u nas w formie dwa w jednym. Wydawcą tego tytułu jest Kotori, lubiane bardzo przeze mnie wydawnictwo, ponieważ ma świetny kontakt ze swoimi czytelnikami, fanami, że tak powiem. Tak oto prezentuje się obwoluta i obwoluta jest jednocześnie okładką oryginalną pierwszego tomu, natomiast okładka w polskim wydaniu, którą widzimy tutaj pod obwolutą, jest oryginalnie okładką tomu drugiego. Tutaj może o, pokażę Wam jeszcze stopkę, bardzo proszę. Ten tytuł został wydany w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i też dzisiaj akurat o tej mandze ze względu na fakt, że w sierpniu, tak, już w tym miesiącu, pojawi się drugi tytuł od tego autora, od Takashiego Murakami, Do nogi kota, czy Kota do nogi, również o a, psach, o, o pupilach. Dlaczego taki tytuł i o czym jest ta historia? Pies strzegący gwiazd, określenie opisujące osobę, która pragnie czegoś, co jest poza jej zasięgiem, niczym pies wpatrujący się w gwiazdy. Wiecie, czasami to jest tak, że chcielibyśmy coś e, osiągnąć, bardzo intensywnie o tym myślimy i e, gdzieś jakby na to czekamy, czasami to się staje rzeczywistością. Troszkę jakby tutaj jest, wydaje mi się, takie nawiązanie do tego. Ta historia składa się z kilku opowieści o psie, który strzegł gwiazd, słoneczniki, gwiazda podwójna, gwiazda pierwszej jasności, o psie, który strzegł gwiazd ciąg dalszy oraz epilogu. I tak y, mamy tu trochę retrospekcji, y, natomiast y, z pozoru te historie, które są samodzielne, tak naprawdę są jedną y, wielką całością. Przejdźmy sobie do głównego, jakby tego pierwszego, e, pierwszej historii, pierwszej fabuły. Pewna dziewczynka, jak to w e, przypadku dzieci, znajduje jakiegoś bezdomnego psiaka w kartonie, jak możecie zobaczyć. Zabiera go do domu. Oczywiście rodzice nie są z tego faktu zadowoleni, bo wiecie, jak to jest e, z psami czy też z kotami, takimi, które trafiają po prostu gdzieś tam z ulicy, które no, bardzo często nie są rasowymi zwierzętami, chociaż pewnie i te rasowe też potrafią dać w kość.
Otóż e, takie zwierzę trochę psuje, trochę brudzi, tutaj się zesika, tutaj coś tam, e, staje się obowiązkiem. Mm, bardzo często dla rodziców, nie dla dziecka, bo dziecko chciałoby się z tym psiakiem pobawić. Najczęściej to jest chwila zabawy, a potem e, pies staje się po prostu pewnym ciężarem dla rodziców. No i tak podobnie jest w tym przypadku, z tym, że mamy tutaj historię opowiedzianą na przestrzeni e, kilku lat. E, Ten pies dorasta, dziewczynka, która go przyniosła, też dorasta. Tutaj możecie ją zobaczyć. No i jak widać, ta dziewczynka już nie za bardzo jest zainteresowana swoim pupilem, a, a obowiązek zajmowania się nim spada na ojca, który to ewidentnie y, zaprzyjaźnił się z tym psiakiem i można powiedzieć, że tak, pies stał się tutaj a, przyjacielem człowieka. Ta historia będzie się rozwijała i żebyście mogli jakby zrozumieć, o co tutaj chodzi, to muszę o tym wspomnieć. To jest dwadzieścia pięć stron tej mangi, więc mam nadzieję, że to nie jest dla kogoś spoiler. Jeśli ktoś uważa, że to będzie spoiler, to niech sobie tam e, przeskoczy dalej najwyżej. E, generalnie nasz e, głowa rodziny, ten pan, który zaprzyjaźnia się z psem, e, zostaje, nazwijmy to, wyrzucony z domu. Żona chce się z nim rozstać i on zabiera psa, swój skromny dobytek do samochodu i rusza w drogę. Będą podróżowali wzdłuż wybrzeża, spotykając chociażby jakiegoś, można powiedzieć, nie wiem, bezdomnego chłopca, też spotykając różne inne przygody na swojej drodze. I jest to taki trochę dramat. Generalnie hmm, historia jest obyczajowa, ale dosyć smutna, ponieważ mężczyzna ten ma dobre serce, bardzo chce właściwie opiekować się tym psiakiem, no i jednocześnie boryka się z różnymi problemami, zarówno finansowymi, problemami zdrowotnymi, różnymi tego typu kwestiami. No i oni w którymś momencie docierają do pewnego miejsca, tam e, ta historia powoli się kończy. Przechodzimy do następnej historii, Słoneczniki, gdzie mamy znowu innego bohatera, pewnego mężczyznę. E, on jest kimś w rodzaju pracownikiem opieki społecznej, no i postanawia wyjaśnić pewną sprawę. E, natrafia na pewne porzucone auto, no i prowadzi swego rodzaju dochodzenie w tej kwestii.
Znowuż, yy, ta historia się kończy, pojawia się kolejne opowiadanie, w której mamy pewną starszą panią. E, ona też jest, yy, nazwijmy to, świadkiem porzuconych gdzieś tam psiaków, który jeden z nich jest chory, e, ponieważ ona jest dobrą duszą, to postanawia go zabrać i mu pomóc. Sama ledwie wiążąc koniec z końcem, nie mając gdzieś tam środków na opłacenie czynszu, e, będąc też o, o, o lekko już schorowaną taką osobą i tak dalej, i tak dalej. I e, pomimo tego, że e, w jej otoczeniu znajdują się osoby może mniej życzliwe, ona sama w sobie też nie chciałaby sobie robić jakichś problemów, to postępuje w sposób a, bardzo serdeczny, bardzo uczuciowy i e, no ja generalnie uważam, że tak jak postępujemy w życiu e, wobec innych, to tak e, te postępowanie gdzieś kiedyś do nas wróci w postaci tej tak zwanej karmy. No i właśnie tutaj obserwujemy tego typu historię. Już więcej szczegółów Wam zdradzał na ten temat nie będę. I tak przechodzimy przez jeszcze te kolejne historie, które nam się tutaj dzieją na przestrzeni tej e, mangi. I te historie się ze sobą zazębiają, ponieważ to, co przeczytaliśmy na przykład na początku, jest później przedstawione z perspektywy innych bohaterów, których poznaliśmy już wcześniej, ale właśnie jakby ich oczyma poznajemy tą historię ze strony jakby ich problemów, tego jak oni to widzieli. To jest pięknie zazębiająca się opowieść i jej tłem, a w zasadzie tak naprawdę pierwszym planem jest ten tytułowy pies. Na końcu znajduje się wspaniała puenta. Oczywiście nie będę Wam jakby tutaj tego przytaczał, żebyście mogli sobie to wszystko sami odkryć. A wydaje mi się, że i tak dosyć dużo zdradziłem, ale mm, no w taki sposób, żeby e, czytanie tej historii dalej sprawiało Wam odpowiednio dużo przyjemności. Na końcu posłowie, posłowie dotyczące pierwszego tomu i posłowie dotyczące drugiego tomu, no bo tak jak powiedziałem, oryginalnie wyszło to w dwóch tomach. Ja się bardzo cieszę, że Kotori postanowiło wydać to w takim oto mm, porządnym, jednotomowym wydaniu. I podobnie nastąpi w przypadku tego, tej mangi, która już niebawem, czyli Kota do nogi, już w sierpniu pojawi się na naszym rynku. Ode mnie to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam do innych moich filmów i do zobaczenia. Cześć.